Raz, raz. Na kort numer siedem. Proszę graczy Szychiewicz Sarec. Szychiewicz Sarec, kort numer siedem.
Łuki do końca patrzymy.
Yes, yes, I'm on holiday actually. Well, not really, because my car broke.
Sorry, Andrzej, sorry.
And uh, I'm in Poland. And I, yeah, yeah, yeah. And I need to get uh, your
Tadziu, niech on ci nie przeszkadza tu. Słuchaj, to są, to są, to są namiary na Polskę, na Poznań.
Mhm.
Jakbyś kiedyś był, serdecznie zapraszamy. To ten adres jest.
Mhm. Mhm.
Natomiast namiary na y, niego, to y, on będzie miał y, y, wizytówkę, nie?
Syna. Dobrze. Teraz.